Tak. To on. To on.
To pan Konrad, to pan Konrad, to pan Konrad, to pan Konrad, tak to on.
To pan Konrad. A. To pan Konrad.
On. Tak to on, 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 on.
To pan Konrad. Rewelacja. To on. Dzień dobry, cześć kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. No dzisiaj chciałbym porozmawiać z wami i opowiedzieć wam nieco o czymś, co każdy powinien mieć, czyli o hobby. Z mojej perspektywy hobby to taka rzecz, którą się robi w wolnym czasie, która człowieka pasjonuje, fascynuje i na której temat chce wiedzieć jak najwięcej. Jak tutaj możecie zaobserwować, leżą wokół mnie rozrzucone zużyte bilety komunikacji miejskiej. Ponieważ tak, moim hobby jest zbieranie zużytych biletów komunikacji miejskiej. I co jest najciekawsze? Nie tylko ja jeden jestem fascynatem zbierania zużytych biletów komunikacji miejskiej. Mamy swoje kluby, mamy swoje grupy na Facebooku, wymieniamy się biletami, ale też robimy spotkania, wyjazdy integracyjne, etc. O co chodzi w zbieraniu zużytych biletów komunikacji miejskiej? Po pierwsze, to jest utrwalanie jakichś wspomnień, jakichś historii, jakichś ciekawych rzeczy ze swojego życia. A w momencie, kiedy na przykład zbieramy też bilety czyjeś, zastanawiamy się na przykład, jaka była historia, załóżmy za biletem, który był skasowany 17 listopada 2017 roku o godzinie 23:50, numer biletu 3142 i tutaj widać, że linia dziewiątka, czyli tramwaj. Możemy sobie tą historię dopowiedzieć. Oczywiście w naszych klubach też prowadzimy pewne statystyki. Wiemy, kto dokąd jeździł, jakie historie były z tym związane. Jest zawsze z tym śmiechu co niemiara, jak ktoś opowiada, co robił akurat w tym czasie w tramwaju albo w autobusie. Zresztą możecie sobie to tylko wyobrazić. Tutaj akurat są bilety z Warszawy, ale mam też bilety z innych miast. One są posegregowane. Tutaj jeszcze mam właśnie bilety, które nie są posegregowane, natomiast posegregowane mam w klaserach właśnie i w piwnicy, i w szafach. Ostatnio taki Rarytas, rarytas udało mi się rzeczywiście dostać. Wymieniłem się za 10 innych biletów. No to jest bilet z 24 października 2019 roku, 21:37, M1, czyli metro. No bardzo ciężko było dostać ten akurat bilet. Pokażę Wam jeszcze tutaj do kamerki, żebyście zobaczyli to. Tak, to jest bardzo unikatowa rzecz. To jest naprawdę, można powiedzieć, że taki biały kruk, jeżeli chodzi o bilety. Więc trzymam go oczywiście schowany w książce. On będzie miał wyjątkowe, wyjątkowe miejsce w mojej kolekcji. Więc kochani, ja o tym hobby bardzo często na przykład myślę w trakcie lekcji, kiedy mi się czasami nudzi, ale tylko czasami. Kiedy na przykład trwa klasówka, to na przykład myślę, jak te bilety będę segregował, myślę o nowych biletach, żeby je nabyć, czy to drogą wymiany, czy to czasami niestety drogą kupna, bo niestety jest taka giełda właśnie biletów zużytych komunikacji miejskiej, gdzie można po prostu kupić te bilety. No też myślę o tym i no i co tu dużo mówić. No ta giełda działa chyba od 3 czy od 4 lat. Ja się do niej dołączyłem. No i też gdzieś tam można powiedzieć, że część moich zarobków też jest związana ze sprzedażą tychże biletów. Jeżeli jakieś bilety mi się powtarzają, albo mi się jakieś bilety na przykład znudziły, to też jestem w stanie na tą giełdę wrzucić i sprzedać, czy wymienić się za inne bilety. Więc tak jak mówię, jeżeli się na przykład mi nudzi, albo na przykład w czasie przerwy nic się nie dzieje, jem kanapkę, to już po głowie gdzieś tam myślę sobie, kurczę, ach, nabędę drogą kupna, albo wymienię się i będę miał nowe bilety. Albo na przykład myślę sobie, a pojeżdżę sobie trochę komunikacją miejską po Warszawie i będę miał znacznie więcej biletów do wymiany i nowe jakieś historie. Też prowadzę taki kajecik na przykład i opisuję sobie, że na przykład w tym dniu o tej godzinie jak jechałem, to się wydarzyło to i to. Albo że na przykład biegłem do tramwaju, albo że nie zdążyłem. Nie, jak nie zdążyłem, to bym nie miał biletu. Ale Zawsze też prowadzę takie statystyki, co się wydarzyło w danym kursie, żeby nie było też niespodzianek, że na przykład nie wiem. No to właściwie by było tyle z mojej strony. Jeżeli jesteście fascynatami również zużytych biletów komunikacji miejskiej, to koniecznie napiszcie do mnie, bo no fajnie było, żeby nasza grupa się, jakby to nie patrzeć, powiększała. Oczywiście i tak jest nas bardzo, ale to bardzo dużo i też dołączają się osoby z innych krajów, co też mnie bardzo cieszy. No i oczywiście pozdrawiam też osoby związane z ZTM-em tutaj warszawskim i w ogóle z ZTM-em nie tylko warszawskim, ale z ZTM-em z innych miast. No bo to jednak jest fajne, że robią te bilety, że nadal robią, że nie tylko wszystko elektroniczne, tylko że mamy papierową rzecz, która gdzieś tam zostaje. No i fajnie, że to nie jest tak do końca wszystko recyklingowane, tylko gdzieś tam to jednak zostaje, chociaż może być recyklingowane. A w sumie to nawet nie wiem, mam nadzieję, że nie, no bo jakby tak wszystko było recyklingowane, to nie mielibyśmy co zbierać. Tak więc właściwie to tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo, ale to bardzo serdecznie z nad bogactwa biletowego. Cześć, pa! O Jezu, jak one pachną. O! Cześć, pa! No dobrze. Oj! Pobrudził się.